Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego nikt nie zbliża się do tego opuszczonego hangaru? Co wydarzyło się podczas tajemniczego lotu 42? Dlaczego wdowa zdecydowała się zamieszkać tam i co usłyszała tamtej nocy, czego nie da się już zapomnieć? Ta historia nie daje spokoju i może zmienić sposób, w jaki patrzysz na opuszczone miejsca. Zanim zaczniemy, zasubskrybuj kanał, kliknij „Lubię to” i podziel się tym filmem z kimś, kto lubi zagadki z mroczną przeszłością. Gotowy wejść do hangaru, z którego nikt nie wraca taki sam? Nie wiadomo, dlaczego wybrała właśnie to miejsce. Wśród tylu opuszczonych wiosek, tylu domów i schronów w całej południowej Polsce, wdowa o imieniu Marta przybyła do Bezimiennej, osady, która nawet nie pojawiała się już na mapach. Dawny wojskowy kompleks lotniczy, ukryty na skraju lasu, zbudowany w czasach, gdy żaden obywatel nie miał prawa wiedzieć, co tu się dzieje. Hangary wciąż stały, choć obrośnięte mchem i kruszejące od środka. Główna hala przypominała kadłub potwora, który połknął załogę i nigdy jej nie oddał. Marta nie zadawała pytań. Miała swoje powody, by odejść z miasta, zamknąć za sobą ostatnie drzwi i nie wracać. Wnętrze było zimne, pachniało olejem lotniczym i rdzą. Ściany miały ślady po kablach i oznaczenia w języku, którego nikt już nie używał. Znalazła miejsce do spania między skrzyniami a porzuconymi narzędziami. Cicho, prawie z szacunkiem, rozpakowała tobołek, w którym była stara kocówka, zdjęcie męża i książka bez okładki. Noc zapadła szybko, bez ostrzeżenia. Las wokół milczał, jakby coś go uciszyło. Marta położyła się na materacu, zasłuchana w oddech przeszłości. Przez otwarte okno słychać było delikatny świst, jakby ktoś wciąż przechadzał się między skrzydłami samolotów, których już tu nie było. O północy usłyszała pierwszy dźwięk. Metaliczny zgrzyt, przeciągły i bolesny, jakby ktoś otwierał drzwi, o które nie powinny już istnieć. Serce zamarło jej na moment, lecz nie podniosła się. Tylko wstrzymała oddech i nasłuchiwała. Gdzieś w głębi hangaru echo powtórzyło ten dźwięk, dłuższy, bardziej wyraźny, i zaraz po nim głos, cichy, ochrypły szept, niepodobny do żadnego ludzkiego języka, lecz pełen błagania, jak modlitwa wypowiedziana przez zęby śmierci. Nad ranem Marta odnalazła na drzwiach hali znak, którego wcześniej tam nie było. Wydrapany paznokciem albo drutem, cztery cyfry, 1942. Poniżej krzyż i słowo zapisane dużymi, przekreślonymi literami: nie otwierać. Zostawiła to bez komentarza. Znała przestrogi, które mówi się tylko szeptem, ale przecież nie przyszła tu, by się bać. Przyszła, by zostać. I w tej chwili, w tej martwej ciszy między oddechami starego budynku, miejsce jakby ją zaakceptowało albo rozpoznało, jak coś, co czekało zbyt długo. Drugiego dnia, gdy mgła jeszcze nie opuściła posadzki hangaru, Marta obudziła się z uczuciem, że coś się zmieniło. Nie potrafiła wskazać, co dokładnie.
Powietrze było cięższe, jakby przesycone szeptami, których nie dało się uchwycić. Wszystko wokół wydawało się odrobinę przesunięte, nieznacznie odmienione, jakby przestrzeń sama próbowała coś ukryć. Poszła do części technicznej budynku, gdzie dawno temu mechanicy pracowali nad prototypami silników. Pomieszczenie było wypełnione narzędziami pokrytymi kurzem, zeszytami z notatkami w języku technicznym i dziwnymi symbolami, oznaczeniami przypominającymi kod wojskowy. W rogu za regałem z pogiętymi częściami kadłuba znalazła zamkniętą szafkę. Nie było w niej klucza. Drzwiczki opierały się przez chwilę, po czym puściły z głośnym jękiem. Wewnątrz leżała niewielka skrzynka z metalu, zardzewiała, ale nienaruszona. Kiedy dotknęła wieczka, przez palce przeszedł ją dreszcz. Skrzynka była zamknięta na stary zamek szyfrowy, cztery miejsca, jakby oczekujące daty. Przypomniała sobie wyryte cyfry z drzwi hangaru, 1942. Spróbowała, kliknięcie. Zamek ustąpił. W środku znajdował się jedynie mały fragment skrzydła samolotu, pokryty ciemnym nalotem, jakby przypalony. Do niego przytwierdzona była metka, niemal całkowicie zatarta, z napisem LOT 42. I jeszcze coś, szklana fiolka, pusta, ale wewnątrz osadzony był cienki osad, fioletowy, połyskujący. Gdy tego dotknęła, rozległ się dźwięk, cichy trzask, jakby coś pękło daleko w strukturze budynku. Echo odbiło się od ścian i ucichło równie szybko, jak się pojawiło. Tego samego wieczoru, gdy Marta siedziała na betonowej podłodze, pisząc w zeszycie, zgasło światło. Choć nie podłączono jeszcze żadnego źródła energii, żarówka wcześniej migotała, jakby coś ją zasilało. Teraz pogrążyła się w ciemności, a w tej ciemności usłyszała coś jeszcze. Delikatne stukanie, rytmiczne, z kierunku zamkniętej hali testowej. Cztery uderzenia, przerwa, trzy kolejne, potem znów cisza. W nocy śniło jej się, że stoi na pasie startowym, a nad nią krąży masywna sylwetka samolotu. Nie słyszała silników, lecz wibracja ziemi zdradzała jego obecność. Ze środka dochodził głos, tłumiony, ale pełen rozkazu. Nie rozumiała słów, lecz wiedziała, że są skierowane do niej. Rano odkryła, że skrzynka, którą zostawiła zamkniętą, leży otwarta. Fiolka zniknęła. Na wewnętrznej stronie wieczka pojawił się napis, którego wcześniej nie było. Wracamy. W trzecim tygodniu Marta zaczęła dostrzegać wzory. Nie takie, które widzi się na papierze, lecz te ukryte w miejscach, gdzie wzrok niechętnie pada. Rysy na ścianach hangaru układały się w schematy. Plamy rdzy tworzyły kontury jakichś symboli. Przez przypadek trafiła do niewielkiego pomieszczenia przylegającego do głównej hali. Drzwi były zacięte, ale poddały się, jakby wiedziały, że ktoś w końcu przyjdzie. Wewnątrz archiwum.
Zardzewiałe szafki z dokumentami, niektóre zalane wodą, inne nadpalone. Kiedy sięgnęła po pierwszy segregator, chmura pyłu wypełniła powietrze zapachem starego papieru i czegoś jeszcze, czegoś metalicznego, z nutą oleju i popiołu. Większość dokumentów była bezużyteczna. Listy materiałów, specyfikacje techniczne, raporty z konserwacji. Ale jeden z nich nosił oznaczenie L42, skrót, który natychmiast skojarzyła z napisem z fiolki i fragmentu skrzydła. Dokument był częściowo zatarty, lecz zdołała odczytać. Projekt eksperymentalny, data rozpoczęcia, marzec 1959, cel, test wysokościowy z ładunkiem biologicznym klasy C, samolot, model prototypowy, kod wewnętrzny, lot 42. W kolejnych dniach przeglądała wszystko, co znalazła. Relacje z testów, skargi pilotów na dziwne reakcje układu nerwowego podczas próbnych lotów. Jedno z nazwisk powtarzało się szczególnie często. Porucznik Aleksander Rybak. Z jego akt wynikało, że był dowódcą jednostki testowej przypisanej do lotu 42. Nie było jednak raportu końcowego. Ostatni wpis urywał się niespodziewanie. Data 17 czerwca 1959. Adnotacja: załoga wystartowała zgodnie z planem. Kontakt zerwany po 6 minutach. Brak sygnału. Operacja przerwana. Marta znalazła też zdjęcie. Czarno-białe, wyblakłe. Przed hangarem stoi trzech mężczyzn w kombinezonach lotniczych. Jeden z nich, wyraźnie wyższy, o ostrych rysach twarzy, trzyma hełm pod pachą. Za nimi, częściowo zasłonięty mgłą lub dymem, stoi samolot o nietypowej konstrukcji. Na kadłubie widnieje numer 42. Ale to nie numer przykuł jej uwagę. Na odwrocie zdjęcia ktoś dopisał ołówkiem: nie wrócili, ale nie zginęli. Tej nocy Marta nie spała. Każdy dźwięk zdawał się głębszy, każdy cień bardziej wyrazisty. W jej głowie powtarzało się tylko jedno słowo: eksperyment. I gdzieś w martwej ciszy nad ranem usłyszała trzaski, jakby stare radio próbowało się włączyć. Sygnał przerywany, trzaski, a potem głos. Przez szumy wyraźnie męski głos wypowiedział: lot 42, powrót rozpoczęty. Czwarta noc przyszła z zimnem, które nie miało związku z temperaturą. Marta siedziała przy metalowym stole w centrum hali i pisała kolejne notatki. Każde zdanie kończyło się zawahaniem. Każde słowo brzmiało jak echo myśli, które nie należały wyłącznie do niej. Kiedy zegarek wskazał dokładnie 3:00 w nocy, usłyszała pierwszy krzyk. Nie był to krzyk bólu, lecz coś znacznie gorszego. Brzmiał jak wezwanie, desperacka próba dotarcia przez ścianę czasu. Z początku sądziła, że to zwodnicze echo starych rur, może wiatr uderzający o blachy, ale dźwięk powtórzył się i znów. Dochodził z zamkniętego hangaru testowego, do którego nie zaglądała od pierwszego dnia. Tam drzwi wciąż nosiły napis „Nie otwierać”. Teraz jednak były uchylone. Wewnątrz panował chłód, jakby temperatura spadła o kilka stopni.
Ciemność nie była zupełna. Gdzieś w głębi migało światło awaryjne. Migotało w równych odstępach, tworząc rytm, który odpowiadał pulsowi. Z każdym krokiem Marta czuła, że coś w niej drży. Nie ze strachu, ale z napięcia. Jakby jej ciało reagowało na obecność czegoś, czego rozum jeszcze nie rozpoznawał. Na końcu hangaru znajdowało się stanowisko dowodzenia. Mała, przeszklona kabina z konsolą sterującą, wciąż częściowo sprawną. Gdy weszła do środka, instrumenty ożyły. Jeden z wskaźników zaczął się poruszać. Jego wskazówka kręciła się w kółko, po czym zatrzymała się na liczbie 42. W tej samej chwili wszystkie światła zgasły i wtedy usłyszała kroki. Powolne, ciężkie, odbijające się echem od ścian hangaru. Nie szły w jej stronę. Krążyły, obserwowały. Kiedy światło powróciło, na podłodze widniały ślady. Buty wojskowe, głęboko wciśnięte w zakurzoną powierzchnię, a obok nich mniejsze odciski, nieregularne, przypominające coś, co nie powinno stąpać po ziemi. Tej nocy spała na siedząco, oparta o ścianę z zapaloną latarką w dłoni. Ale sen i tak przyszedł i przyniósł obraz. Kabina samolotu, pulsujące światło, a za szybą twarz, blada, nieruchoma, lecz oczy śledzące każdy ruch. Gdy obudziła się nad ranem, jej zeszyt był otwarty. Na pustej stronie pojawiły się słowa napisane nie jej pismem: Oni wracają, ale to nie oni. Piątego dnia Marta zauważyła coś, czego wcześniej nie dostrzegła. Prostokątny zarys w betonowej posadzce hangaru, zarysowany cienką szczeliną. Miejsce to, ukryte pod warstwą kurzu i resztek rdzy, okazało się być włazem zabezpieczonym starym wojskowym zamkiem. Na metalowej płycie widniały zdrapane litery, z których pozostało tylko przed wejściem wyłączyć system. Zamek był zardzewiały, ale ustąpił. Gdy otworzyła właz, uderzył ją powiew zimnego, wilgotnego powietrza, niosącego zapach starej ziemi, smaru i czegoś jeszcze, czegoś słodkiego, zepsutego. Schody prowadziły w dół. Ich metalowe szczeble skrzypiały pod ciężarem jej kroków. Każdy kolejny metr zdawał się oddzielać ją nie tylko od powierzchni, ale i od czasu. Na dole znajdował się korytarz, długi, oświetlony resztkami awaryjnych lamp, z których część jeszcze działała, pulsując nierównym światłem. Ściany pokryte były warstwą wilgoci i starych grafitów zapisanych w dwóch językach, polskim i niemieckim. Strefa eksperymentalna, nie wchodzić bez upoważnienia, tylko personel klasy A. Szła powoli, czując, jak każda komórka jej ciała napina się z nieznanego powodu. Gdzieś w oddali rozbrzmiewał dźwięk przypominający niski pomruk, jakby silnik pracujący na bardzo niskich obrotach. Po lewej stronie korytarza znajdowały się drzwi, zamknięte na kłódkę. Na ich powierzchni ktoś wydrapał krzyż i cyfrę 32. Obok, na ścianie, wisiały kajdany przymocowane do stalowych obręczy.
Na końcu korytarza znajdowała się sala. Wewnątrz porzucone łóżka, stoły z resztkami aparatury, dokumentacja rozrzucona po podłodze. Marta podniosła jeden z papierów. Był to dziennik techniczny. Ostatnia zapisana strona nosiła datę 15 czerwca 1959. Notatka brzmiała: obiekt niestabilny. Próba łączności zakończona niepowodzeniem. Substancja reaguje na obecność psychiczną. Na ścianie, naprzeciwko wejścia, ktoś napisał coś wielkimi literami. Tu zaczyna się druga faza. Zanim zdążyła cokolwiek zrozumieć, z sufitu zaczęły kapać krople wody. Jedna z nich upadła na dokument, który trzymała, zostawiając purpurowy ślad. Wtedy usłyszała oddech, ciężki, nierówny, dobiegający zza drzwi z symbolem 42. Nie był to dźwięk wywołany echem, był blisko i należał do czegoś, co wciąż tam było. Kiedy Marta wróciła do tunelu następnego dnia, miała ze sobą tylko latarkę, zeszyt i starą wojskową manierkę z wodą. Korytarz wyglądał inaczej. Nie zmienił się fizycznie. Ściany, drzwi, kałuże, wszystko było na swoim miejscu. A jednak przestrzeń zdawała się wibrować, jakby w powietrzu unosiło się coś więcej niż wilgoć. Zbliżając się do drzwi z symbolem 42, nie usłyszała już oddechu. Za to cisza była tak głęboka, że zdawała się mieć ciężar. Dotknęła zimnej stali i poczuła, jak pod palcami drży. Drzwi nie ustąpiły, ale obok nich na ziemi leżał zardzewiały klucz. Wsunęła go do zamka. Mechanizm zaskrzypiał, lecz przekręcił się z oporem. Drzwi uchyliły się o kilka centymetrów, a z wnętrza buchnął zapach przypominający pleśń zmieszaną z popiołem. W środku panowała ciemność. Latarka oświetliła zarys pomieszczenia laboratoryjnego. Stoły, monitory, rozbite szkło, ściany pokrywały wykresy i wykresy EEG, ale najgorsze było to, co leżało na jednym z łóżek polowych. Zdeformowana forma, pokryta płachtą, której materiał dawno stracił kolor. Nie podchodziła bliżej. Coś w niej wiedziało, że nie powinna. Zamiast tego skupiła się na regale przy ścianie, gdzie leżały notatniki. Przeglądała je powoli, kartka po kartce, każda z nich opisana datą i sygnaturą wojskową. Im głębiej w dokumenty, tym więcej niejasności. Zapiski o reakcjach pozacielesnych, o aktywacji przez wspomnienie, o przypadkach rozdzielenia temporalnego. W jednym z zeszytów znalazła raport podpisany przez porucznika Rybaka. Subiekt 52 wykazuje reakcję na obecność osób o silnym ładunku emocjonalnym. Kontakt wzrokowy prowadzi do fali zakłóceń w sprzęcie. Po trzecim eksperymencie zaobserwowano czasową utratę przytomności u całego personelu. Jednostka nie zareagowała fizycznie, lecz fala akustyczna wskazywała na wewnętrzny ruch. Projekt zawieszony. Zalecenie, izolacja i deaktywacja. Na końcu raportu widniał dopisek, prawdopodobnie inną ręką.
Nie jesteśmy w stanie zatrzymać czegoś, co nie pochodzi stąd. Pozostało tylko czekać. Kiedy Marta chciała zamknąć zeszyt, usłyszała z wnętrza pokoju delikatne uderzenie, jakby coś lekkiego spadło na ziemię. Odwróciła się, ale nie zobaczyła nic poza cieniem, który wydawał się unosić przez ułamek sekundy i zniknąć. Na drzwiach, które wcześniej były puste, pojawiły się słowa jakby wypalone. Lot rozpoczęty, nie przeszkadzaj. Wychodząc, Marta jeszcze raz spojrzała na pomieszczenie. Wszystko wyglądało identycznie, ale w powietrzu unosiło się echo, nie dźwięku, lecz emocji, strachu, rozpaczy, oczekiwania, jakby coś zostało tam uwięzione albo nadal czekało. W nocy Marta obudziła się nagle, choć nie potrafiła określić, co dokładnie ją wyrwało ze snu. Cisza panująca w hangarze była nienaturalna, pozbawiona nawet najmniejszego szmeru. Miała wrażenie, że otaczająca ją przestrzeń zamarła w oczekiwaniu. Po chwili dotarł do niej dźwięk, ledwie słyszalny, niczym oddech głęboko zakopany pod ziemią. Brzmiał jak szept rozmowy prowadzonej za grubą ścianą. Podniosła się powoli, nasłuchując. Głosy były niewyraźne, ale rytmiczne, jakby ktoś recytował tekst. Szły z kierunku głównej hali. Gdy dotarła na miejsce, nie zobaczyła nikogo, ale czuła, że nie jest sama. Na betonowej posadzce, w miejscu, gdzie wcześniej nie było nic, widniały ślady. Okrągłe, równomiernie rozmieszczone, jakby ktoś poruszał się wokół centralnego punktu. Z głośników przy stanowisku kontrolnym wydobywał się cichy szum. Nagle, bez ostrzeżenia, aktywował się jeden z mikrofonów. Trzask, a potem wyraźny głos. Zaczynamy lot 42. Głos nie należał do nikogo, kogo znała. Był głęboki, pozbawiony emocji, ale niósł ze sobą ciężar czegoś, co nie powinno już istnieć. W tym samym momencie światła w hangarze zaczęły migać. W ich błyskach Marta dostrzegła sylwetki, z początku pojedyncze, a potem coraz więcej. Postacie w starych kombinezonach lotniczych, bez twarzy, z hełmami pod pachą. Stali w milczeniu, tworząc krąg. W centrum znajdował się stół metalowy, taki, jaki można znaleźć w laboratoriach lub kostnicach. Leżał na nim przedmiot przykryty płótnem. Postacie nie poruszały się. Czekały. Marta nie potrafiła się cofnąć. Czuła, że jakikolwiek ruch mógłby ich zaalarmować. Jedna z postaci odwróciła głowę. Nie miała oczu, ale spojrzenie było wyczuwalne, jakby coś z jej wnętrza rejestrowało każdy szczegół. Zaczęli mówić. Nie równocześnie, lecz jeden po drugim. Każde zdanie wypowiadane było tym samym tonem. Lot 42 niezakończony, trasa nieznana, powrót wymagany. Gdy ostatnia postać wypowiedziała słowa, światła zgasły. Przez kilka sekund panowała zupełna ciemność, a potem rozległ się trzask, jakby stalowe drzwi zostały zamknięte z ogromną siłą. Gdy światło powróciło, hala była pusta. Na środku podłogi znajdowała się tylko jedna rzecz – zegarek lotniczy zatrzymany dokładnie na godzinie 4:20.
Obok niego ślad buta nowszy niż wszystkie inne. I fragment zdania wyryty w betonie: czas nie działa tu tak samo. Poranek po nocnym zgromadzeniu był inny. Powietrze w hangarze zdawało się cięższe, jakby przesiąknięte czymś, co nie należało do tego świata. Marta poruszała się ostrożnie, jakby każdy krok mógł obudzić coś uśpionego pod betonem. Zdecydowała się wrócić do podziemnej sekcji. Wiedziała już, że tam znajdzie odpowiedzi, choć nie była pewna, czy chce je znać. Tym razem weszła głębiej. Korytarz, którym wcześniej przechodziła, kończył się innymi drzwiami. Ciężkie, stalowe z zasuwą od zewnątrz. Otworzyła je z trudem. Za nimi znajdowało się archiwum, inne niż te, które widziała wcześniej. Pomieszczenie było czyste, uporządkowane, niemal nienaruszone przez czas. Półki wypełniały segregatory, skrzynie i taśmy magnetyczne oznaczone kodami wojskowymi. Na jednej z szuflad widniała etykieta: Lot 42, faza końcowa. Marta sięgnęła po pierwszy folder. Wewnątrz znajdowały się raporty zawierające nie tylko dane techniczne, ale i wpisy osobiste. Jeden z nich, napisany ręką porucznika Rybaka, ujawniał rzeczy, które nie powinny były ujrzeć światła dziennego. Test biologiczny zakończył się reakcją odwrotną. Substancja nie zachowała się, jak przewidywano. Przejęła funkcje poznawcze. Integracja z pilotem niepełna. Pojawiły się anomalie czasowe, wspomnienia nieliniowe. Kontakt zewnętrzny zakłócony. W dalszej części dokumentu Marta natrafiła na analizę psychiczną. Obiekt generuje fale alfa w sposób niekontrolowany. Potencjalnie wpływa na percepcję obserwatorów. Notowano halucynacje, utratę czasu, występowanie zjawisk synchronicznych. Przenikają się warstwy rzeczywistości. W ostatnim folderze znalazła zdjęcie kabiny samolotu, tej samej, którą widziała w snach. Tyle, że na tym zdjęciu znajdowało się coś więcej. Odbicie w szybie. Twarz rozmazana, ale znajoma. Wtedy zrozumiała. Projekt nie dotyczył wyłącznie lotu. Lot był nośnikiem. Eksperyment miał przetrwać. Miał znaleźć nowy punkt zakotwiczenia, nowy umysł, zdolny do synchronizacji z tym, co pozostało. Z tyłu zdjęcia ktoś dopisał: jeśli to widzisz, to znaczy, że już zaczęło działać. Marta zamknęła teczkę. Światła w pomieszczeniu przygasły. W ich ostatnim błysku dostrzegła własne odbicie w szklanych drzwiach. Nieporuszone, lecz oczy inne, głębsze. Jakby patrzyła przez nie nie tylko ona. Za jej plecami na ścianie pojawił się nowy napis, niewidoczny wcześniej, napisany czymś, co wyglądało na krew. Kontynuacja potwierdzona. Nowy nosiciel aktywny. Zbliżał się zmierzch, lecz niebo nad Bezimienną zdawało się ciemniejsze niż zwykle. Chmury zalegały nisko, nieruchome, jakby czas przestał płynąć. Marta czuła ciężar w piersi, który narastał z każdą godziną. Hangar, niegdyś opuszczony i martwy, Zdawał się oddychać. Cicho, głęboko, jak istota budząca się z długiego snu. Niebo przeciął nagły błysk. Na horyzoncie nad drzewami zamigotało światło. Nie białe, nie żółte, lecz nienaturalne, fioletowo-sine, przypominające odbicie na powierzchni oleju. Marta stała na środku pasa startowego z rękami opuszczonymi, jakby nie miała już wyboru. Z wnętrza hangaru dobiegł pierwszy dźwięk. Nie był to huk ani trzask, ale niski, wibrujący pomruk. Sekundy później zaczęły poruszać się drzwi główne. Same. Ich metalowe zawiasy, nieużywane od dekad, zaskrzypiały przeciągle, a ciemność w ich wnętrzu rozbłysła światłem pulsującym w rytmie nieznanego kodu. Wewnątrz, na środku hangaru, znajdował się samolot. Ten sam, który widniał na starych fotografiach z numerem 42 na kadłubie. Nie było go tam wcześniej. Teraz jednak stał, nienaruszony, czysty, jakby dopiero co wyprowadzony z fabryki. Drzwi do kokpitu były otwarte. Ze środka dobiegał szum, nie elektryczny, lecz biologiczny. Dźwięk przypominający oddech, ale o częstotliwości zbyt regularnej. Na podłodze prowadzącej do maszyny pojawiły się ślady, stopy bose, lecz głębokie, jakby należały do czegoś cięższego niż człowiek. Marta ruszyła powoli. Każdy krok wydawał się odtwarzać ścieżkę już raz przebytą. W głowie słyszała słowa, których nie znała, lecz rozumiała ich sens. Nie były to myśli, były to instrukcje. Gdy dotarła do wejścia, światło w kabinie rozjaśniło się nagle. Zgasło natychmiast po tym, jak przekroczyła próg. Wewnątrz znajdowało się tylko jedno miejsce. Fotel pilota otoczony panelami, z których każdy migał powoli zielonym światłem. Na jednym z ekranów pulsował napis „Integracja w toku”. Marta nie usiadła. Stała nieruchomo, podczas gdy kabina wokół niej zaczęła się zamykać. Metaliczne ramiona przesuwały się cicho, obejmując przestrzeń, aż zapadła całkowita ciemność. Wówczas rozpoczął się dźwięk, sygnatura dźwiękowa o nieustannym przyroście, jak syrena startowa, lecz wolniejsza, bardziej rozciągnięta, jakby przeciągała moment między obecnością a odejściem. Na zewnątrz cała konstrukcja hangaru zadrżała. Światła, dotąd gasnące i migające, zapaliły się równocześnie. Głośniki, milczące przez dziesięciolecia, aktywowały się jednym sygnałem. Przywrócenie procedury, lot 42, potwierdzenie nowego ciągu. I wtedy pas startowy zaczął się rozświetlać, jedno po drugim zapalały się światła prowadzące w kierunku lasu, jakby wskazywały nową trasę. Samolot uniósł się milimetr nad ziemią, bez dźwięku silników. Z kabiny nie dobiegał już żaden głos, tylko jedno powtarzane słowo w rytmie mechanicznego echa. Zaczęto, zaczęto, zaczęto. Nad ranem mgła spowiła bezimienną grubą warstwą, odcinając ją od reszty świata. Wszystko zamarło. Drzewa, powietrze, dźwięk. Marta nie była już obecna na żadnym z poziomów, które wcześniej znała. Samolot zniknął bez śladu, a z nim każdy ślad aktywności, jakby nic nigdy nie miało miejsca. W hangarze panowała cisza, ale nie była to cisza pustki. To była cisza zasiedlona przez coś, co jeszcze nie odeszło, ale już nie należało do tego miejsca. Stare dokumenty, zdjęcia, sprzęty, wszystko pozostało na swoich miejscach, lecz każde z tych przedmiotów wydawało się nosić piętno uczestnictwa. Na betonowej posadzce w centrum hangaru znajdowała się skrzynka, ta sama, którą Marta otworzyła pierwszego dnia. Leżała teraz otwarta, ale pusta. Tylko jeden szczegół przykuwał wzrok. Cienka, niemal niewidoczna smuga światła wydobywająca się z wnętrza. Linia, która nie miała źródła. Nie pochodziła z żadnego reflektora, żadnego otworu. Istniała sama z siebie. Zeszyt Marty, który wcześniej wypełniała notatkami, został odnaleziony później w jednym z podziemnych pomieszczeń. Ostatnia zapisana strona była inna niż pozostałe. Ręka pisząca była ta sama, ale pismo stało się zbyt równe, zbyt mechaniczne. Treść nie miała formy opisu, lecz rozkazu. Kod potwierdzony. Przebieg synchronizacji zakończony sukcesem. Nosiciel aktywowany, pas przeniesiony. Trasa trwa. Nie było podpisu, ale ktoś, kto znał Martę, mógłby rozpoznać jej sposób formułowania myśli. Kilka dni później mieszkańcy okolicznych wsi zaczęli zgłaszać nietypowe zjawiska. Migające światła na niebie, zanikające sygnały radiowe, zegary cofające się o kilka minut. W jednym z przypadków dziecko narysowało na piasku dziwną sylwetkę, coś między samolotem a owadem z liczbą 42 pośrodku. Nikt już nie zapuszczał się do Bezimiennej. Drogi zarosły, a stare tablice informacyjne przewrócił wiatr. Tylko raz podczas silnej burzy pewien mężczyzna przejeżdżający pobliską trasą krajową zgłosił, że widział coś dużego i ciemnego unoszącego się nisko nad drzewami. W opisie wspomniał o cieniu, który nie rzucał cienia, i o świetle, które nie dawało blasku. Gdy zapytano go, co jeszcze widział, odpowiedział tylko: to nie był samolot. To było coś, co kiedyś nim było. Teraz to tylko powrót. Na miejscu, gdzie kończył się dawny pas startowy, znaleziono coś jeszcze. Mały kawałek metalu, zakopany płytko pod ziemią. Na jego powierzchni widniało jedno słowo, wypalone precyzyjnie, jakby nigdy nie zostało wyryte ręką człowieka. Kontynuuj.